W Limie spędziliśmy pięć dni. Mieszkaliśmy w Barranco, takiej turystycznej, trochę artystycznej dzielnicy miasta, niedaleko oceanu. Dziś chcę pokazać, co robiliśmy, gdy nie zwiedzaliśmy takich typowych miejsc, jak na przykład Huaca Pucllana czy katakumby.
Possible.
W opisie filmu zostawiam link do Instagrama Hanu z tatuażami, a także do naszych nagrań z koncertów Anal Vomit w Tallinie, w Warszawie i w Cusco z zeszłego roku.
I would um, no, I would um, no idea.
Dodam też, że chłopaki będą grali w Polsce w lipcu, w Warszawie, w Gdańsku i w Łodzi, więc jeżeli ktoś lubi metal, warto wybrać się na koncert Anal Vomit, gdy się odbędą u nas.
Robert, enjoy your fly.
Lot na motoparalotni był naszym marzeniem już od jakiegoś czasu. Do tej pory się nie udało, więc kiedy okazało się, że jest taka możliwość w Limie, postanowiliśmy to wykorzystać. Lot kosztował trzysta soli od osoby, czyli jakieś trzysta dwadzieścia do trzystu trzydziestu złotych. Trwał jakieś dziesięć piętnaście minut i było to najlepsze dziesięć piętnaście minut w Limie. Naprawdę warto. Widoki są przepiękne. Z jednej strony jest, y, widać, y, miasto, z drugiej strony widać ocean. Dodatkowo ja się strasznie boję wody, więc dla mnie było to podwójnie ekscytujące i przerażające troszeczkę. E, no po prostu jest to przeżycie warte każdej złotówki, czy też każdego sola, więc jeżeli będziecie w Limie, koniecznie trzeba iść tam do parku niedaleko oceanu i wykupić sobie taki lot.
Hagde Rivera to peruwiański artysta, y, także street artowy. Jego prace można podziwiać y, w Limie, a także w innych miastach na świecie. Ma swoje małe muzeum w dzielnicy Barranco i warto się do niego wybrać. Wejście kosztuje piętnaście soli, czyli jakieś szesnaście złotych. Muzeum jest malutkie, ale bardzo skondensowane, jest bardzo dużo prac tego artysty. Y, Ludzi jest bardzo mało, więc można sobie w spokoju i praktycznie sam na sam poobcować ze sztuką. Jest też mały sklepik, gdzie można sobie kupić plakaty, jakąś porcelanę, pocztówki. No ja jestem biedotą, więc kupiłam sobie pocztówki. Jedna pocztówka też kosztowała piętnaście soli, czyli tyle co wejście. No i cóż więcej, pracę jego można też podziwiać chodząc po Barranco. Jedna taka najbardziej znana jest, jak przechodzimy przez most Westchnień, to w dole widać jego pracę. Mieszkaliśmy bardzo blisko Pacyfiku i też wszędzie praktycznie chodziliśmy na piechotę, chociaż Lima jest dosyć duża, ale wychodziliśmy sobie wcześnie rano i idąc tam zwiedzać jakieś zabytki, ustalaliśmy sobie trasy na Google Mapie i szliśmy na piechotę, bardzo często właśnie wzdłuż oceanu. Jest tam naprawdę fajnie, jest dużo ludzi, można sobie usiąść z jakimś piwkiem, posiedzieć, pokontemplować, pomoczyć stópki w wodzie, chociaż ocean, kiedy my byliśmy we wrześniu, był zimny. Jest dużo ludzi, ludzie sobie surfują, siedzą, bawią się, tańczą. I choć Lima jest bardzo duża, to lepiej chodzić na piechotę, bo jest strasznie zakorkowana.
Barranco to dzielnica pełna street artu. Kolorowe murale można spotkać na każdym kroku. Spacerując po okolicy natrafiamy na dzieła znanych artystów, takich jak wspomniany już wcześniej H D Rivera czy Elliot Tupac. Ja codziennie rano przed naszymi tam zwiedzaniem czy innymi aktywnościami wychodziłam sobie przejść się po okolicy i za każdym razem natrafiałam na coś nowego. Dlatego jeżeli ktoś lubi street art, to Barranco będzie dla niego istnym rajem.
Boisz się, dzióbku?
Smutno mi.
A gdzie jesteśmy?
Nie stać nas już na nic. Jemy starą rybę. Surową. A jutro, a jutro będziemy lecieć awionetką do Europy.
Jeszcze nie jemy.
I spać w slumsach w Paryżu. Pod Paryżem znaczy.
No.
A później najtańszym Wizzerem na jednym miejscu z bagażami. Na lotnisko w Radomiu. A później P K S-ikiem do Warszawy dwanaście godzin.
<laughs>
I do pracy zapierdalać.
Do, pra- do pracusi.
Taki żywot człowieka biednego.
Z programu Zabójcze Potrawy dowiedzieliśmy się o restauracji Bambam y Sus Conchas Negras, która znajduje się w dzielnicy Surquillo w Limie. Postanowiliśmy właśnie tam spróbować ceviche, bo uznaliśmy, że nie jest to taka bardzo turystyczna knajpa, znajduje się w dzielnicy trochę oddalonej od miejsc turystycznych, więc pewnie będzie bardziej autentyczna. I nie pomyliliśmy się. W lokalu byli praktycznie sami Peruwiańczycy yy, i jedzenie było świeże, smaczne, obsługa była bardzo miła.